Kochani, chciałbym dzisiaj poruszyć taki temat. Trochę rozmawialiśmy też z siostrą Sylwią przed społecznością na temat pomijanych drobiazgów. Bo życie składa się często z drobiazgów. Nasze życie, czasami mówimy, że drobiazgi tworzą coś, co ma potem wpływ na nasze całe życie. Google pisze tak, Wikipedia: drobiazg to jest szczegół bez znaczenia, okoliczność, sprawa mało ważna, rzecz nieistotna. Tak mówi Wikipedia. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj przyjrzeli się pewnym szczegółom, pewnym drobiazgom, które mają fundamentalny wpływ na życie człowieka, a są bardzo często pomijane, dlatego do, mogą doprowadzać do różnych rzeczy w życiu niewłaściwych, tylko dlatego, że uznaliśmy, że, że są drobiazgami. dwadzieścia czy trzydzieści lat temu wydarzyła się tragedia w Stanach Zjednoczonych. Budowlana, zawalił się most, na którym nie pamiętam, ile tam było osób śmiertelnych, nie chcę w tej chwili rzucać cyframi, ale, ale doszło do tragedii. Wiecie, nawet kiedy jedna osoba zginie, to jest tragedia, prawda? To nie muszą być miliony, wystarczy jak jedna osoba zginie. I ten most zawalił się i spadło ileś samochodów do rzeki, ludzie potonęli. I potem, kiedy drobiazgowo zaczęto wydobywać całą konstrukcję tego mostu, złożono ją gdzieś na boku i zaczęto ją składać detal po detalu, bo chcieli dojść, dlaczego ten most się zawalił, dlaczego doszło do tragedii. I wtedy okazało się, że kiedy składali te detale, że w jednym miejscu kilka płytek długości, nie wiem, sześćdziesięciu czy centymetrów, czy metrowych, kilka sztuk było wykonane z nieodpowiedniego stopu. Było źle zrobionych i można powiedzieć, jeden detal, który raptem, te kilka detali może ważyło, nie wiem, może ważyło tonę, może. Most ważył kilkadziesiąt czy nie kilkaset ton. Zobaczcie, i te kilka elementów, które były wadliwie wykonane, doprowadziło do tego, że stała się wielka tragedia w tym miejscu. Z innej strony można powiedzieć, tak już bliższe ciału, kiedy czasami słyszy się, że ktoś mówi, a tam jakaś mała plamka gdzieś na skórze się pojawiła. Człowiek nawet nie zwraca na to uwagi.
A po jakimś czasie słyszy od lekarza, gdyby pan był wcześniej, gdyby pani była wcześniej, bo to jest rak. Popatrzmy, można było coś zrobić, można było w jakiś sposób temu zaradzić. Tylko dlatego, że człowiek pominął jakiś drobny detal, jakąś sprawę, która w jego mniemaniu wydawała się detalem, drobiazgiem, który można pominąć, doprowadził do tragedii. Kochani, także reasumując, można powiedzieć, nie wszystko, co jest drobne, jest mało istotne i nieważne. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj przyjrzeli się dwom takim sytuacjom ze Starego Testamentu. Otwórzmy sobie Księgę Wyjścia, to jest druga Księga Mojżeszowa. <clears throat> Druga Księga Mojżeszowa, Księga Wyjścia, Eksodus. I szesnasty rozdział od szesnastego do dwudziestego wiersza będę czytał. Oto co rozkazał Pan. To jest historia, kiedy Bóg spuszcza mannę. Oto co rozkazał Pan. Zbierajcie z niego, z niego każdy według tego, ile potrzebuje do jedzenia. Omer na głowę. Niechaj każdy zbierze według liczby osób, które należą do jego namiotu. I synowie izraelscy uczynili tak, jak zbiera, i, tak i zbierali jedni więcej, drudzy mniej. A gdy to odmierzyli na omery, ten, co zebrał więcej, nie miał nadmiaru, ten, co zebrał mniej, nie miał braku. Każdy zebrał tyle, ile mógł zjeść. I rzekł Mojżesz do nich, niechaj nikt nie pozostawia z tego nic do rana. Ale niektórzy nie usłuchali Mojżesza i pozostawili z tego nieco do rana. Lecz to pokryło się robactwem i zacuchnęło, i Mojżesz rozgniewał się na nich. Można, patrząc na tą sytuację, powiedzieć, no w zasadzie o co chodzi? Dlaczego Mojżesz rozgniewał się na ludzi? Dlaczego rozgniewał się na Izraelitów? Tutaj czytamy takie słowa w dziewiętnastym wierszu, mówi, niechaj nikt nie pozostawia nic. To jest bardzo wyraźnie powiedziane. Niechaj nikt nie pozostawia nic. A w wierszu następnym czytamy, niektórzy zostawili nieco. Czyli taki, wydawałoby się, drobiazg w życiu Izraela. Niechaj nikt nie pozostawia nic. I tam jest napisane, niektórzy pozostawili nieco. Kochani, my mamy taką tendencję do tego, żeby pewne rzeczy, no dobra, jest napisane nikt i nic, ale jeżeli takie małe ciut, ciut, no przecież cóż wielkiego, prawda, kiedy takie mało coś zostanie. I zobaczcie, Mojżesz rozgniewał się na nich, bo to zacuchnęło. Kochani, Bóg mówi bardzo wyraźnie.
Nikt i nic. Tak, tak to miało, tak to miało wyglądać. I chciałbym, żebyśmy jeszcze jedną, jeszcze jeden fragment zobaczyli. Otwórzmy sobie Księgę Jozuego. Księgę Jozuego, przeczytam kilka wierszy. sześć, osiemnaście, dziewiętnaście. I Mojżesz mówi tak: wystrzegajcie, mieli uderzyć na Jerycho. Wystrzegajcie się tylko tego, co jest obłożone klątwą, abyście nie zabierali z tego nic, tego, co jest obłożone klątwą, przez to, żebyście nie narazili na klątwę obozu Izraela, nie wtrącili w nieszczęście. Wszystko, srebro i złoto oraz przedmioty z miedzi i z żelaza poświęcone są Panu, wejdą do skarbca Pana. I zobaczmy, znowu bardzo analogiczna sytuacja. W rozdziale siódmym czytamy takie słowa: lecz synowie izraelscy targnęli się na to, co było obłożone klątwą. Achan, syn Karmiego, syn Zabdiego, syn Zeracha z plemienia Judy, wziął nieco z tego, co było obłożone klątwą. I znowuż dalej w tym jedenastym wierszu tego samego rozdziału czytamy, że Izrael zgrzeszył, bo wziął nieco. Kochani, chciałbym, żebyśmy popatrzyli na to z tej strony, jak my patrzymy na Boże Słowo. Ktoś powie, no to jest Stary Testament, wiecie, tam były szczegóły, tam byli, Bóg był takim szczególarzem w Starym Testamencie i to było takie drobne sito. Oni tam mieli wszystko co do litery, bo tak Bóg chciał. Ale w Nowym Testamencie to już jest inaczej. Na pewno? Na pewno wszystko jest inaczej? Na pewno w Nowym Testamencie już to jest inaczej? Pan Jezus mówi, ani jedna kreska, ani jedna jota nie przeminie. W innym miejscu czytamy, nic, nic, co nieczyste, nie wejdzie do królestwa. Dalej czytamy, zdamy sprawę z każdego nieużytecznego słowa. Dalej czytamy, każdy, kto patrzy na niewiastę i tak dalej. Niechaj, w, na, następnie, niechaj żadne nieprzyzwoite słowo nie wychodzi z ust waszych. Kochani, czy to znaczy, że w Starym Testamencie oni mogli nieco i Bóg ich za to karał, Bóg za to miał im za złe, że oni robili coś nieco. Zobaczmy, pierwsza sytuacja z manną skończyła się tylko na tym, że Mojżesz się rozgniewał. On zareagował we właściwy sposób, mógł powiedzieć, no dobra, no, no dobra, słuchajcie, ale tak nie róbcie.
On zareagował we właściwy sposób. Mówi, słuchajcie, bo to zatęchło. Zobaczcie, jeżeli człowiek zostawi nieco i powie, Bóg by taki nie był, ja sobie nieco zostawię, ja sobie trochę zostawię. Zobaczmy, tak jak tutaj czytamy w Księdze Jozuego, Bóg mówi do nich, wystrzegajcie się, abyście nie, e, abyście nie zabierali nic, nic z tego, bo wszystko to, co tam się znajduje, ma trafić do skarbca Pana. Kochani, chciałbym, żebyśmy popatrzyli na nasze życie dzisiaj, na nasze, na moje, na nasze chrześcijaństwo, na tym, na tych drobiazgach, które stwierdzamy, że do końca, no przecież żadne nieprzyzwoite słowo, jeżeli wymsknie się jedno czy drugie, czy gdzieś tam trochę obgadam, prawda, czy coś tam złego zrobię, to przecież nic wielkiego, ja przyjdę i przeproszę. Ale zobaczcie, jak, jak mały drobiazg. Zobaczcie, czasami ludzie mówią, no ja wielkiego nic nie robię. Ja się wystrzegam cudzołóstwa, ja się wystrzegam kradzieży, ja nikogo nie zabiłem. Wiecie, grube rzeczy to ja wiem, że ja tego nie zrobiłem. Ale popatrzmy, diabeł jest chytry. Diabeł jest chytry i wie, że my na duże rzeczy zwrócimy uwagę, ale na drobiazgi mogą się wślizgiwać do naszego życia i możemy nawet tego nie zauważyć, że jakieś rzeczy dostają się, a my przymykamy na nie oczy, bo mówimy, przecież to jest takie ciut, ciut. To jest taki drobiazg, przecież no nic wielkiego się nie stało. Kochani, to jest nasz, nasze patrzenie. Tutaj, tak jak czytamy w Nowym Testamencie, że nic, co nieczyste, albo żadne nieprzyzwoite słowo niech nie wychodzi z ust waszych. Jest bardzo konkretnie po- powiedziane żadne. Żadna pusta mowa, żadne. Wszelki gniew niech będzie usunięty w, od, od was wraz z wszelką złością. Wszelki, nie trochę, no ciut, ciut. Takie, takie malutkie, coś tam jeszcze zostawi. To nie chodzi o to, że mi czasami gdzieś, gdzieś się nie zezłoszczę, ale to chodzi o to, żeby w tym momencie nie zostawić tego, no trudno, taki jestem. Jestem porywczy, jestem wybuchowy, taki byłem i taki jestem do dziś. Nie, Słowo Boże mówi, że Chrystus chce uczynić nas nowym stworzeniem na swój obraz i swoje podobieństwo.
My mówimy o tym, że Bóg jest wierny. Bóg jest wierny, ale my musimy też być wierni Panu. Myśmy powinni z tym wszystkim przyjść do Pana i powiedzieć: Boże, zrobiłem źle. Pogniewałem się, źle pomyślałem, coś powiedziałem nie tak, nieprzyzwoite słowo wydostało się z ust moich, żeby nie pobłażać temu, że coś wyszło. Kochani, czasami jest to tak jak kiedyś, e, jak już opowiadałem o tym, ale <clears throat> taki rosyjscy Niemcy, jak wracali do, do Niemiec z Rosji, to taki pastor, taki biskup, pamiętam, opowiada, mówi o tym, że to tak wygląda, że tu ciut, ciut, tam ciut, ciut, tu ciut, ciut, tam ciut, ciut i będzie bolsze ciut, ciut. I, i to jest coś, przed czym powinniśmy mieć baczenie, mieć uwagę na drobiazgi, bo często jest tak, że te drobiazgi właśnie uchodzą naszej uwadze. Kochani, czasami można powiedzieć, właśnie te drobiazgi powodują to, że w naszym życiu dzieją się różne rzeczy niewłaściwe. Ojejku, nic wielkiego. Umówiłem się z kimś, a nie przyszedłem. No bo ojejku, wielka sprawa. Ale to jest w twoich oczach. Ale ktoś czekał, ktoś poświęcił czas, stał, czekał, wyglądał oknem na to, że masz przyjść. I nie przyszedłeś. A to jest taki drobiazg. Ale jak to świadczy o Chrystusie, który mówimy, że jest w moim życiu? No niewielka rzecz, nie przyszedłem. Spóźniam się notorycznie. No niewielka rzecz. Kochani, a te niewielkie rzeczy powodują potem, że dochodzi do tragedii. Dochodzi do rozwodów, dochodzi do tragedii. Ludzie wychodzą ze zborów gdzieś tam, bo, bo, bo ktoś gdzieś tam zlekceważył ten drobiazg. O, niewielka rzecz, czepia się. Ja pamiętam kiedyś słyszałem świadectwo pewnego kaznodziei. On mówi tak, przychodził do domu i u nich na stole były, to były tam lata takie trochę wcześniejsze, siedemdziesiąte. Mówi, były, jak były cukierki na stole. On był z Estonii. I mówi, że nie wolno było dzieciom tych cukierków brać. Wtedy dopiero jak pozwolił. I mówi, pewna, pewna kobieta do niego mówi, coś z ciebie za człowiek, ty tutaj dzieci się czepiasz, że cukierka zjadły. I on mówi, ja się nie czepiam, że cukierka zjadły. Ja się czepiam tego, że są nieposłuszne.
I kochani, mówi potem, te osoby przychodziły do nich, jak te dzieci były już duże. On mówi, o, ty masz dobrze, bo twoje dzieci są wierzące, a moje dzieci są gdzieś w świecie. On mówi, bo ja uczyłem je posłuszeństwa. Ja byłem wierny w drobnych sprawach. Ja uczyłem je posłuszeństwa. To nie chodziło o jednego cukierka. Ja uczyłem je posłuszeństwa. I one się nauczyły posłuszeństwa i one teraz są w kościele, bo one idą za Bogiem, a twoje dzieci są w świecie. Bo ty przeoczyłeś drobiazgi. Mówi, a dobra, to są dzieci. Kochani, ten, te drobiazgi mogą powodować rzeczywiście albo relacje budują się w naszym życiu, albo się rozpadają. Czasami, wiecie, drobiazgi. Ktoś mówi, no czas poświęcony komuś. Niewielka rzecz. Nie, nie pomogę komuś fizycznie, bo nie umiem, nie potrafię. Ale chociaż poświęcę temu komuś czas. Wydawałoby się drobna rzecz. A temu komuś to było tak bardzo potrzebne, że ktoś mu poświęcił czas. Zainteresowanie czy podziękowanie. Popatrzmy, lekceważenie drobiazgów, drobnych rzeczy, które gdzieś potem dotykają serca człowieka, mogą, tak jak czytaliśmy w księdze Jozuego, w końcu doprowadzić do tragedii. Wyobraźcie sobie, ja sobie pozwoliłem sprawdzić to. Bawół afrykański waży około, waży około od pięciuset nawet prawie do tony. Wyobraźcie sobie, co może zrobić taki pies wielkości, nie wiem, naszego owczarka, może nawet mniejszy. Mniejszy. Nic nie zrobi. A wyobraźcie sobie, że są takie zwierzęta w Afryce, się nazywają likaony. One atakują stadnie. Jeden nie zrobi nic, dwa nie zrobią nic, czy nawet trzy czy cztery. Ale jak już ich jest dużo, to one powalą, nie ma, rzucają się na największe zwierzęta. Kochani, dla mnie to był taki, dla mnie to jest taki przykład tego, że, że jakaś niewielka rzecz, która wydawała się, co ona mi może zrobić? Przecież ja jestem mocno stojącym, wierzącym człowiekiem. To ten drobiazg nic mi w moim życiu nie zaszkodzi. To się tak może wydawać tobie lub mi. Ale Biblia nas z jakiegoś powodu przestrzega. I jakby na koniec chciałbym jeszcze przyjrzeć się dziękczynieniu. Kochani, Jeżeli my patrzymy, nie patrzymy na drobiazgi, które w naszym życiu się dzieją, to nie dostrzegamy i nie mówimy: Boże, za co ja mam Tobie dziękować? Za co ja mam Tobie dziękować? Przecież słońce świeci, ja wstałem, idę do pracy, jestem zmęczony, nalugałem się i pieniądze mi na konto wpływają. Za co ja mam Tobie dziękować? Kochani, jeżeli nie umiem za najmniejsze rzeczy dziękować, jeżeli nie jestem wdzięczny za drobiazgi, za to, że żyję w wolnym kraju, że zobaczcie, możemy się... Widzieliście, jak tam wygląda budynek zborowy. I ten budynek zborowy, ta stodoła, która tam sklecona z tych patyków, została i tak zniszczona. Ale tak jak słyszeliśmy, to tylko wzbudziło gorliwość tych ludzi. Kochani, my mamy taki budynek, ja wiem, że to nie jest wielki budynek, ale mamy taki, jaki mamy. Możemy swobodnie sobie przychodzić na zgromadzenia i nikt nas nie prześladuje, nikt nas nie goni. I tak czasami jest problem, żeby przyjść. Zobaczmy, nie chodzę głodny, mogę czytać Biblię, bo umiem. Bo umiem czytać. Wydawałoby się, zobaczcie to, co powiedziała siostra, wydawałoby się, że no przecież czytać potrafi każdy, to wyssał z mlekiem matki. Ale tak nie jest. Ileś tam siedemdziesiąt procent, tak? To jest, to są analfabeci, oni nie umieją nawet czytać. Kochani, a my mamy swoje Biblię, możemy czytać, możemy modlić się. Kochani, czasami jest tak, człowiek jest przyzwyczajony do tego, że ja będę dziękował za wielkie rzeczy. Ale kiedy ja będę czekał, żeby dziękować za wielkie rzeczy, mogę przez dziesiątki lat, lat nie dziękować Bogu za nic. Bo powiem, no przecież cóż takiego wielkiego się wydarzyło. Wyobraźmy sobie taką sytuację, ale teraz tak, tak na spokojnie. Siedzimy sobie, wyobraźmy sobie taką sytuację, że rano budzimy się tylko z tym, za co wczoraj podziękowaliśmy. Co byśmy mieli dzisiaj rano? Za to, co wczoraj podziękowaliśmy Bogu. Z czym byśmy się dzisiaj obudzili? Kochani, chciałbym nas zachęcić do tego, żebyśmy nie lekceważyli drobiazgów w naszym życiu, które Bóg czyni, czy drobiazgów, które mogą mieć wpływ na nasze życie. Kiedy Słowo Boże mówi nic i nikt nie zostawi, to tam niektórzy i nieco. Kochani, bo my wiemy, my mam, zdajemy sobie sprawę, że wielkie rzeczy to my widzimy, ale drobiazgi Ja swego czasu miałem w swoim domu sześćdziesiąt pięć myszy wyciągnąłem. Jak one tam weszły, nie wiem. Słuchajcie, ale to są drobiazgi. To są drobiazgi, które gdzieś zostawione, bo na wsi mieszkamy, gdzieś zostawione okno otwarte, gdzieś jakiś szczególik nieduży. A się okazuje, że plaga wchodzi do domu. Kochani, niech te słowa będą dla nas taką zachętą. Zachętą do tego, żebyśmy nie tylko czekali na duże rzeczy, nie tylko dziękowali Bogu za duże rzeczy, ale byli wdzięczni Bogu za każdy dzień, który Bóg nam daje. Za to, co mamy, za to, że jesteśmy wierzącymi ludźmi, za to, że znamy Słowo Boże, za to, że Duch Święty pobudza mnie i ciebie do tego, żeby się modlić, żeby czytać, żebyśmy za to byli wdzięczni, bo to jest Jego dzieło. Bóg odnowił nasze serca i pokazał nam, że są dwie drogi w tym życiu. Jedna prowadzi na zatracenie, druga do życia wiecznego. Kochani, bądźmy wdzięczni Panu za to. Popatrzmy też na to, że drobiazgi mogą rujnować nasze życie, nasze wzajemne relacje między sobą, jakieś niedomówienia, nie, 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 niedopowiedzenia, czy jakieś inne rzeczy, drobiazgi, które mają wpływ na nasze, na nasze życie. Bo potem się okazuje, że mogą mieć katastrofalny, katastrofalny wpływ na to, co może być w naszym życiu. Kochani, w objawieniu Jana, tak jak rozważaliśmy sobie teraz w środę przez te dwa dni, dwa, dwie społeczności rozważaliśmy, i tam jest do dwóch zborów Bóg nie miał żadnych przeciwwskazań. Nic nie jest powiedziane, mam ci za złe. Bóg nie ma żadnych zarzutów. Ale wiecie, co jest ciekawe? Może to na sam koniec już przeczytam. Co jest ciekawe, na przykład do zboru w Smyrnie. Czytamy takie słowa, a do anioła zboru w Smyrnie napisz, to mówi pierwszy i ostatni, który był umarły orzeł. Znam ucisk twój i ubóstwo, lecz tyś bogaty, wiem, że bluźnią tobie ci, którzy podają się za Żydów, a nimi nie są, lecz są synagogą szatana. Nie lękaj się cierpień, które mają przyjść na cię. Oto diabeł wtrąci niektórych z was do więzienia, abyście byli poddani próbie i będziecie w udręce przez dziesięć dni, ale bądź wierny aż do śmierci, dam ci koronę żywota. Zobaczmy, nic nie ma żadnych zarzutów do tego zboru.
Ale, ale nie mówi, słuchajcie, jest super. Słuchajcie, jest tak fajnie, jest tak super, że czapki z głów. Mimo że jest taka sytuacja, że nie ma żadnych zarzutów, jednak tak jak tutaj czytamy, Pan Jezus mówi, bądź wierny aż do śmierci, czyli za, i tak zagra, coś może stać się w twoim życiu i coś może dotknąć się swego życia. Bądź wierny aż do śmierci. Tak jak tutaj czytamy, a dam ci koronę żywota. Także, kochani, drobiazgi, lekceważone drobiazgi są czymś ważnym w naszym życiu. Nie lekceważmy drobiazgów. Nie chodzi o to, żebyśmy byli jacy przewrażliwieni na wszystko, prawda? Niech drobiazgi naprawdę będą drobiazgami, a rzeczy, które są ważne, które my uważamy, że są drobiazgami, żeby nie umknęły naszym oczom, żebyśmy czasem gdzieś w pewnym momencie nie zostali gdzieś dotknięci przez coś, co zle- zlekceważyliśmy, a lekarz powiedział, gdyby pan przyszedł wcześniej. Na to mogę powiedzieć amen.